Witajcie, dzieci! Dziś opowiem wam piękną historię o brzydkim kaczątku. Zaczynamy więc. To był piękny, słoneczny poranek. Kacza mama znalazła doskonałe miejsce przy stawie pod drzewem, by wysiadywać tam jajka. Usiadła, nad, usiadła na nich i je wysiadywała. Aż, aż pewnego dnia w końcu jaja jedno po drugim zaczęły się wykluwać. I śliczne piskla wyskoczyły z nich żwawo i szczęśliwie. A tylko jedno się nie wykluło. To było ostatnie, to było piąte i ostatnie jajo. Było ono większe całkiem od pozostałych. Z ostatniego jaja nic długo się nie wykluwa. Tak rzekła sobie kaczka, która coraz bardziej się zmartwiła i długo wysiadywała te, to, to uparte jajo. Cześć, sąsiadko! Zawołała stara kaczka, która przyjechała do młodej matki w odwiedziny. Ostatnie kaczątko nie chce mi się wykluć. Poczekaj, niech ja tu się dobrze mu przyjrzę. Odparła sąsiadka i zaczęła się przyglądać jaju. I w końcu rzekła: zostaw to jajo i idź z pozostałymi dziećmi. To indycze jajo na pewno spadło z jakiejś góry, z pomiędzy innych jaj, aż w kierunku twoich. Nie, posiedzę jeszcze trochę, rzekła kaczka. Sąsiadka odpowiedziała jej: dobrze, to, to czekaj, aż się to piskle wykrluje i przekonaj się, że, że to jajo na pewno indycze jest. Odparła się sąsiadka i odpłynęła. A kaczka długo jeszcze wysiadywać to jajo musiała. Pewnego dnia w końcu uparte jajo zaczęło się wykluwać.
Aż w końcu pękło całkowicie. A pisklę z początku nie chciało wyjść. Wstydziło się, ale w końcu wychyliło swoją małą główkę, która ukazała się pomiędzy kaczej mamy i jego rodzeństwu. Kaczka przyjrzała mu się uważnie i tak rzekła. <gasps> Co to za kaczątko jest? Rzekła tak, bowiem zauważyła, że to kacze było większe od pozostałych, tak samo jak jego jajo własne. Ale był też bardzo szary i brzydki. Mama miała nadzieję, że kiedyś to, to kaczątko zmieni się i będzie równie piękne jak jej pozostałe kaczątka. No, co to za, co to za ja, co to za było jajo? Może naprawdę indycze? Długo się tak zastanawiała, dlaczego kaczątko jest takie brzydkie i szare. Dobra, zaprowadźmy je tam. Musi popływać, popływać w stawie, choćby mi je miała zjeść. I tak zaczęła wołać. Dzieci, czas na pływanie w basenie, czas na kąpiel. Tak oto kaczątka jedno po drugim się zjawiła za mamą i podążały. A, a brzydkie kaczątko też. E, mama miała nadzieję, mama może miała, mama zaprowadziła je do stawu. Może miała nadzieję, że kiedyś to kaczątko e, zmieni się i będzie równie piękne pozostałe. Ale się pomyliła. Kaczątko było nadal brzydkie i szare. Zaczęli więc pływać w, w pięknej fontannie jak w basenie. Chociaż wszystkie razem pływały. Ale kaczątko, ale brzydkie kaczątko chciało pływać z dopiero wyklutymi łabędziami. A mama pozwoliła. To łabędzie były też brzydkie i szare, ponieważ dopiero się wykluły. A jak wszyscy wiecie pewnie, zapewne, że, że łabędzie na początku są brzydkie i szare. Ale dopiero potem, gdy dorosną, stają się białe i piękne.
Brzydkie kaczątko było wtedy do nich podobne. Bardzo podobne. Jak ono dobrze pływa, odrzekła mu matka. Nie jest też, nie jest też taki brzydki, jakby się wydawało, gdy się przyjrzę. E, pływa doskonale, chyba najlepiej z wszystkich moich kaczątek. Nie jest też aż tak brzydki, jak ich pozostałych. Nie jest też aż taki brzydki, jakby się mu przyjrzeć uważnie. Tylko trochę za duży. Y, y, bardzo za duży. A kaczątko tymczasem było nadal brzydkie i szare. Tak oto pewnego dnia bracia jego zaczęli się z niego śmiać. Myśleli, że jest on małym potworkiem i nie chcieli się z nim bawić ani z nim rozmawiać. Kiedy został całkiem sam, nie był już szczęśliwą kaczką. Postanowił opuścić więc swoją rodzinę, by znaleźć swój, by znaleźć, by znaleźć miejsce, w którym każdy go zaakceptuje taki, takiego, jakim naprawdę był. Opuścił więc naprawdę rodzinę. Długo jednak wędrował po lesie, ponieważ tru, on, ponieważ takie, ponieważ młody, ponieważ pięć lat dla małego, dla, dla młodego kaczątka to bardzo długo. Kaczątko to nie samochód. Musiał trochę odpocząć po drodze. Kaczki to nie samochód. W dawnych czasach podróże kaczek trwały długo, bo czasem odbywali je sami. Kaczątko w końcu rzekło sobie: odwiedzę tą rodzinę kaczek. Zapytam, czy chcą mnie przygarnąć. Ale gdy tylko zbliżył się do tej rodziny kaczek, yy, najmłodsza siostra kaczka rzekła: brzydki jesteś, chłopie. A już tak mama kaczek odrzekła mu znów: A kim jest ten brzydki koleś? Brzydkie kaczątko, widząc, że w tej rodzinie wszyscy mówią, że jest brzydki, odwrócił się i odszedł. Kaczątko natrafiło w końcu e, e, na kurnik i powiedziało sobie: spróbuję zamieszkać w tym kurniku. Tylko jednak wszedł do kurnika, kury zaczęły go dziobać swoimi dziobami, co sprawiło, że musiał opuścić też ten kurnik. W końcu na swojej drodze spotkał psa. Może ten pies mnie przygarnie, ale pies, gdy zobaczył kaczątko, odwrócił się i odszedł. Kaczątko bardzo było smutne i tak sobie powiedziało: jestem taki brzydki i szary, że nawet pies nie chce mnie zjeść. Dlaczego nie mogę być taki jak moi bracia? Kaczątko o mało się nie rozpłakało, ale poszło dalej. W końcu nadeszła zima. A kaczątko drżało z zimna, ponieważ, ponieważ był mróz przeżywający, gdy była noc. W końcu spotkał go wieśniak i zabrał do domu, pokazując go żoną i dziećmi. Dzieciom. Dzieci od razu chciały się z nim bawić i pozwolili, i rodzice pozwolili im. Kaczątko mieszkało w tym domu bardzo długo i dobrze mu było, ponieważ miał w końcu gdzie zamieszkać. Nie lubił zimy. Dużo piękniejsza wydawała mu się wiosna. W końcu zima się skończyła i rzeczywiście lato nadeszło. Ale niestety tego la- tej wiosny, e, tej wiosny e, kaczątku przydarzyły się takie nieszczęścia, i by się nigdy nie spodziewało. Oto kot nienawidził kaczątka, bo był brzydki i szary. Po, i postanowił się go pozbyć. Bowiem kaczątko bawiło się z dziećmi tego dnia. Kot podsunął się do kaczątka. Wielkim susem doskoczył do niego, popchnął go w przód i kaczątko pofrunęło w przód i wpadło w kubki na stole poustawiane.
Przewrócił je, wzepnął ze stołu i każdy kubek się rozbił, uderzając w ziemię. A żona wieśniaka aż złamała ręce, widząc, co się stało. Chciała złapać kaczątko, ale kot jeszcze bardziej jej popchnął, a kaczątko wpadło na inny stolik. I wpadło do kufra wody. Potem popchnął je w przód i kaczątko rozlało cały kubeł wody na podłogę. Żona, żona yy, goniła go dalej, ale kot popchnął je szybko w przód i a brzydkie kaczątko szybko pofrunęło w tył i wpadło do butelki z atramentem. I tak się kręciło w tej butelce, że przewrócił kałamarz. I, i jeszcze tego zsunął ołówek. A cały, a cały kałamarz się rozlał. A on był taki brudny, jaki już nigdy jeszcze nie był. Był tak tym zdezorientowany, że chciał jak najprędzej podnieść przewrócony atrament. Kot jednak popchnął go i przez to kaczątko wpadło obydwoma swoimi rączkami w rozlany kałamarz. A kaczątko było tak przestraszone, że uciekło i wybiegło z domu. Kot długo go gonił, ale w końcu się poddał. Tak szybko uciekało mu kaczątko. Było smutne, że kot mu nie dał tam żyć, ale musiał iść dalej. W końcu doszedł do małego jeziorka i wyszedł z lasu. Na jeziorku pływało sobie, spływała sobie piękna, młoda łabędzica. Kaczątko od razu się w niej zakochało.
Ale spojrzał, ale spojrzał na nią jeszcze raz i rzekł. Podpłynę do niej, niech mnie zabije przez moją brzydotę i szarość. Cóż ma żyć takie brzydkie i szare kacze. Wskoczył do wody i podpłynął do łabędzicy. Ale łabędzica tylko się do niego przytuliła, a nie śmiała go zabić. Chociaż kaczątko bardzo prosiło. Zabij mnie, zabij mnie. Ale łabędzica ani śmiała go zabić. W końcu spojrzał on na swoje odbicie, ale nie zobaczył tam swojego odbicia, tylko twarz najpiękniejszego łabędzia, jakiego jeszcze kaczątko nigdy nie widział. Obejrzał się, myśląc, że to odbicie kogoś z tyłu, ale nie widział tam nikogo. Zdał sobie sprawę, że to było właśnie jego własne odbicie, a nikogo za nim nie było, tylko jego własne odbicie. Zrozumiał, dlaczego był taki brzydki. Po prostu urodził pomiędzy kaczkami. Tak naprawdę jednak był łabędziem. Tak się przyglądał i krzyknął. O lepszej rzeczy nie mogę nawet sobie wymarzyć. Moje życzenie się spełniło. Jestem najpiękniejszy. Ożenił się z łabędzicą, która do niego podpłynęła, i żyli długo i szczęśliwie. Kończy się już ta bajeczka. Dodam jeszcze na koniec, że brzydkie kaczątko żyło długo i szczęśliwie z młodą łabędzicą żoną w jeziorze. I pływa sobie pomalowane na złoto w pięknej fontannie, który jest jego pomnikiem.